Forteca, tu Grabarz 3. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Twój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umiera. Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Hanna! Skurwysyny!
Gotowe! Naciśnij przycisk, Recker!
Zabijesz ją! Ona się poświęciła, Recker. Oddała życie za wszystko, w co wierzyła.
Forteca tu Ogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy.
Macie tam wszystkich?
Brakuje nam jednej osoby, ser. Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać.
Cholera. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.